No cześć widzowie, słuchajcie. Dzisiaj będziemy płacić ten nasz dom i ten pokój, czyli zapłata nowego domu, bo słuchajcie, nie było takiego sprzedawcy, że na przykład, że można tu kupywać ten pokój, domek, no najlepiej to pokoje, więc idziemy zapłacić teraz. No to idziemy. Dobrze widzowie, poczekaliśmy trochę. No i to idziemy. No to jedziemy. Dobrze widzowie, idziemy. Dobrze widzowie, idziemy. Dobrze widzowie, idziemy. Stać! A kim pan jest? No tutaj mieszkam. A jakim cudem? Nie wiem. No po prostu, że jak nie było tutaj pana, no to poszliśmy sobie na górę, z przyjacielem moim go poznałem, no i tutaj sobie to tyle, bez zapłacenia. Bo ja byłem w górach, beze mnie, więc... Znaczy, beze mnie, bo jak mi nie było, więc masz teraz zapłacić. No dobrze. Dałem tutaj panu o tyle dużo pieniędzy. O, dziękuję, ale pan jest bogaty. No wiem, pracowałem. Super. Pan już ma pokój? Mhm, tak, zrobiłem sobie. Dobrze, to panu wybaczam. Dobrze. I pan może iść na górę. Dobrze. No i widzowie, jesteśmy w domu i zapłaciliśmy. No. I jak wam się spodobał ten film, daj sobie łapkę w górę i dzwoneczek. I widzimy się w innych filmach. No a ja co, ja się żegnam, papa. No a ja co, ja się żegnam, papa.